Cześć dziewczyny, zgodnie z zapowiedzią z ostatniego filmika, w tym wejściu będziemy używać mikrodermabrazji. W skład zestawu wchodzi preparat o, złuszczający, od którego zaczniemy, a później preparat znany już z poprzedniego filmiku, preparat zmniejszający widoczność porów. Na początek buzię mam oczyszczoną i umytą żelem cztery w jednym, tym z zestawu TimeWise z poprzedniego filmu. Przechodzimy do mikrodermabrazji. Bierzemy produkt, znowu niewielka ilość, i rozprowadzamy go po całej buzi okrężnymi ruchami. Mikrodermabrazja jest produktem fizycznego złuszczania naskórka. Świetnie wygładza nam buzię, likwiduje niewielkie zmarszczki oraz blizny i widocznie spłyszcza te głębokie. Złuszcza komórki naskórka zrogowaciałe zebrane wokół naszych porów, odsłaniając głębszą warstwę skóry, dzięki czemu skóra wygląda zdrowo, jest rozświetlona, wygładzona. Pamiętajcie, żeby zawsze używać na koniec zestawu nawilżającego. Nasza skóra potrzebuje dużo nawilżenia, jeżeli aplikujemy na nią jakieś produkty złuszczające i ścierające. Dobra. Cała buzia dokładnie oczyszczona. Jest to bardzo przyjemny efekt takich drobinek, jakby piasku na skórze. Ok. Zmywamy preparat. Pamiętajcie, żeby bardzo dokładnie usunąć cały preparat, tak żeby nie czuć na skórze żadnych drobinek. Delikatnie osuszamy twarz czystym ręcznikiem, o czym mówiłam już w poprzednim wejściu. Tak. I przechodzimy do dalszego kroku.
Aplikujemy preparat zmniejszający widoczność porów. Dzięki temu, że mikrodermabrazja złuszczyła nam, złuszczyła nam yy, zrogowaciały naskórek, otworzyła nam nasze pory. Teraz preparat idealnie będzie się aplikował i wchłaniał w skórę. Niewielka ilość. Rozcieramy i smarowujemy. O, dobra. Tak. I przechodzimy do wieczornej pielęgnacji, którą przedstawiałam w poprzednim filmiku, czyli wchodzi nam eliksir nocny z granulkami, które pod wpływem ciepła naszych dłoni pękają i idealnie nawilżają nam naszą skórę. Tak, nawilżenie jest bardzo istotną rzeczą. Ok. Pamiętajcie, że nawilżona skóra to zdrowa skóra. Kolejnym produktem jest krem, który pamiętacie z poprzedniego filmiku. Krem głęboko nawilżający, Strażnik Młodości Mary Kay. Znowu niewielka ilość produktu i smarujemy.
Produkt, produkt to już chyba był.
I smarujemy, domykając nawilżenie, nawilżenie naszej buzi. I na koniec krem pod oczy. Bardzo istotne, abyście pamiętały o tym, że musimy dbać o naszą skórę pod oczami,
Pokazałam tylko głowę.
która jest delikatniejsza i bardziej podatna na przesuszanie i efekty starzenia. Pierwsze efekty starzenia, zmarszczki jakieś mimiczne, drobne zmarszczki obserwujemy przeważnie o, tutaj w okolicach oczu. I musimy dbać o tą skórę, aby była idealnie nawilżona i odżywiona.
Mamo.
I to już wszystko. Tak przedstawia się proces mikrodermabrazji. Pamiętajcie, aby produkty złuszczające używać średnio raz w tygodniu.
Mami, jak skończysz gadać, to ja sobie.
Systematyczność to klucz do sukcesu.
Mami, skończysz gadać.